Dam, dam, dam! Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, a przed wami Planetbase w luźnych gadkach, czyli w moim programie, w którym pokazuję wam gry wszelkiej maści. Planetbase jest grą o bazie kosmicznej, na której zajmujemy się naszymi podopiecznymi, armią ludków zdegenerowanych, którzy mieszkają na naszej stacji kosmicznej z niewiadomych względów. Pewnie dlatego, że coś tam jednak w ziemię piznęło i nie można się na niej normalnie już poruszać. Moja baza, jak widzicie, jest trochę jak u Makłowicza. Pozwoliłem sobie przygotować jej podstawowe struktury już trochę wcześniej, po to, by nie zanudzać was budowaniem od samego początku. Zanudzać, no bo wiadomo jak to jest z grami, gdzie się cały czas coś buduje i dogląda swoich podopiecznych. To więcej tutaj patrzenia, czy dużo tutaj patrzenia, takiej statyczności, gdzie zaglądamy tylko wszystkim pod kołderki i sprawdzamy, jak kto się ma. Właśnie walnął mnie meteoryt i wywalił mi panel słoneczny. Na szczęście zdarzyło się to w nocy. W związku z tym strata nieduża, ale teraz muszą iść to naprawić. Pozwolicie, że kopuły ściągnę tak, żebyście mieli lepszy widok. Planetbase można powiedzieć, że to jest taki bieda Rimworld, ze względu na to, że podobnie jak i tam, i tak i tutaj no, budujemy bazy na obcych planetach. Tych planet w Planetbase mamy trzy. Trzy z każdorazowo generowaną losową miejscówką, chyba że traficie na to samo miejsce, bo niczym w Mass Effectie, kiedy lecieliśmy po surowce, jest możliwość wyboru startu w jakimś tam odcinku mapy, więc jeżeli macie jakąś ulubioną miejscóweczkę, możecie wybrać się do niej na randkę ponownie. No i budujemy sobie stację, począwszy od generatora tlenu, co jest bardzo ważnym elementem ze względu na to, że Rimworld może nie wydaje się taki skomplikowany, on może nie ma jakiegoś wiader opcji w ogóle i jakichś tam dziwnych mechanizmów, ale te podstawowe ma, które robią i robi się dość ciężko. Ze względu na to, że chociażby sam tlen działa na zasadzie przepływności, znaczy jest przepływność tego tlenu, troszkę jak w FTL-u, co w FTL-u może nie było takie widoczne, bo tam ten tlen tylko i wyłącznie przelewał się między odpowiednimi komorami. Tak w Planetbase na przykład tlenu trzeba pilnować i budować te generatory co jakiś czas. Tak jak widzicie, jeden generator stoi u mnie tutaj, drugi w tym kącie, ze względu na to, że im więcej ludzi gdzieś jest w danym kącie bazy, tym więcej tlenu tam schodzi. A jak widzicie, tutaj mamy jakieś miejsce, gdzie hodujemy żywność, ziemniaczki, kukurydzę, inne sprawy, które to potem są przetwarzane w kantynce, więc skupia to dość dużo osób ze względu na to, że też są tutaj śpioszki w swojej sypialni. Mamy też miejsce, gdzie jest medyk. Tych budynków też, tak szczerze mówiąc, zbyt wiele nie ma. I trochę szkoda, że też jakichś zaawansowanych researchów, ani jakichś drzewek technologicznych też nie ma. Cała rozgrywka opiera się tak naprawdę na żonglowaniu umiejętnym surowcami, ale także zapraszaniu im jak coraz większej liczby osób, które miałyby w naszej bazie zamieszkać. Do spełnienia jest kilka celów. Te milestone'y tak zwane są do osiągnięcia na wiele sposobów. Droga do nich jest fest ciężka, zwłaszcza jeżeli będziecie celowali w osiągnięcie 300 osób Mieszkających w waszej bazie. Mocno, mocno krępuje to ręce, jest naprawdę dość ostro. O, ze względu na to, że jak widzicie, teraz wysiadł mi na przykład prąd. Ale dlaczego mi wysiadł prąd? Przecież miałem go wystarczająco. Nie kręcą się elektrownie, jak widzicie, wiatr jest dość słaby. Kolektory słoneczne nie dały rady jednak chyba zrobić do odpowiednich zapasów, co oznacza, że prawdopodobnie zaraz będziecie świadkami końca rozgrywki ze względu na to, że wyłączą mi się także generatory tlenu, przez co nie będzie miał kto czym oddychać i chyba będziemy musieli się wtedy pożegnać. <clears throat> Roboty podjęli naprawę po tym meteorycie. To jest akurat generator wody. Woda jest oczywiście potrzebna do tlenu. Prawdopodobnie tam zachodzi jakieś skraplanko i wtedy też tlen jest. No i co tu jest poza tym budowaniem? Zastanawiacie się pewnie. Trzeba dbać o potrzeby naszych podopiecznych. Oczywiście. Jest jedzonko. Jedzonko, które hodujemy dzięki naszym biologom, którzy pielęgnują tutaj łodyżki, wszelkie inne bulwy, robią nam pyszne sałatki. Nie, sałatki akurat nie robią sałatki, robią nam maszyny. Natomiast, dobra, panele zaczęły działać, więc energia tutaj będzie nam wchodzić. Generatory, które, znaczy właściwie miejsca, które, agregaty magazyny energii są tutaj, będą się podświetlały w miarę jak będziemy mieli coraz więcej prądu zebranego. Można rozgrywkę przyspieszyć, ja nie gram na najwyższych obrotach, bo się nie połapiemy, no ni cholery nie połapiemy się. Zatem mamy żywność. Z żywności także tworzone są surowce. Surowce są w odpowiednim kolejnym module budowane. Tutaj powstaje stal, którą dostajemy z kopalni. W maszynkach, gdzie wytwarzamy jakieś bioplasty, tworzymy je m.in. z jednego rodzaju roślinek. Budując odpowiedni moduł, co zaraz wam zresztą pokażę, taki zupełnie testowo i przypadkowo będzie potrzebne teraz zbudowanie jakiegoś modułu, musimy zapewnić oczywiście też odpowiedni wystrój tych miejscówek. Tutaj na przykład wstawić łóżka, fontanny z wodą, siedziska, no i oczywiście na przykład maszynki do robienia drinków, bo akurat tu skupiliśmy się na barze. Bar jest fest taki otwarty. <laughs> Okej. Biologów mamy dość sporo. Zerknijmy sobie, co tam ciekawego i jak generuje, znaczy generator w ogóle, <laughs> jak wygląda nasz zasobnik, co sprawdzamy oczywiście w skrzętnym menusach. Zasilanko leci, wody mamy jeszcze 12 jednostek na 18 i tlenu 55 na 80, co jest całkiem nieźle, chociaż tam trzeba uważać właśnie, w którym, w zależności od tego, w którym kącie ten tlen będziecie generować, tam będzie on zużywany mocniej lub też mniej. Przyleciał do nas handlowczyk. U handlowca możemy kupić dronki, możemy kupić też zaawansowane technologie, ale trzeba mieć fest, furę, no w ogóle górę kasy, żeby te technologie zaorać. Ważne jest, chociaż twórcy pracują nad tym, bo widziałem, że poprawiają to, że jak będziecie parać się handlem i na przykład wyniesiecie mu, nie wiem, na przykład tak jak tutaj mamy 24 sztuki medycynki, czy jakieś marihuaninen, To oni naprawdę będą nieśli 24 sztuki skrzynek z tym czymś i oni muszą wyrobić, jak ten trader jest tutaj w ogóle, ale porzucają też swoje doczesne zadania, w związku z tym, jeżeli ktoś coś zajmował się czymś mega ważnym dla przetrwania, może się zdarzyć tak, że po prostu on zapomni, bo musi skrzyneczkę zanieść i pójdzie wtedy zanieść tą skrzyneczkę, więc uważajcie, jak będziecie parać się handlem, zresztą ceny tam są też dość wysokie. Być może to właściwy moment, żeby zbudować, chociaż nie, mamy tutaj Spares Workshop, w workshopie tutaj robimy części, ale blisko było. Ale także budujemy części, nic nie zbudowałem więcej. Semikonduktory. Semikonduktory są potrzebne do budowania dronów, które to budujemy tutaj w fabryce. Drony oczywiście zastępują ludzi w szeregu czynności. To jest już taka moja kolonia, którą trochę przemyślałem. Trochę ze względu na to, że budowałem kolonię, która osiągnęła faktycznie pułap 300 mieszkańców. Zajęło mi to 8 godzin. No i w pewnym momencie faktycznie meteor spadł, wyłączyłem jakieś zasilanie, wszyscy się podusili, a przestałem produkować odpowiednią ilość jedzenia. W związku z tym gdzieś tam opatentowałem technikę, że to są takie protipy. Protipem jest to, że patrząc na to, gdzie jak macie budynki, widzicie, nie ma ich jakoś specjalnie dużo. Znaczy, no dobra, no jest to 15 budynków, to nie w kij dmuchał, a to i tak są te, w których mogą mieszkać, w sensie poruszać się. Budujcie sobie na przykład multidom. Multidom to jest taki pokój przejściowy, pokój połowicznie rozrywkowy, ze względu na to, że on jest takim łącznikiem. Mało kosztuje. Można wstawić do niego też fontanny, więc przy okazji jak ktoś będzie się między nimi przechadzał, między kolejnymi, o właśnie tutaj widzicie, obiektami, teraz sobie połączymy tutaj bazę w tym miejscu. Można też zbudować tam na przykład fontannę, można zbudować też jakieś siedzisko. Tak wygląda budowanie budynków, tak przy okazji. Teraz powstanie tutaj ta kopuła wraz z łącznikami, które zapewnią dopływ tlenu z mojego generatora tutaj, ale także zapewni też przejście naszym podopiecznym. Budowanie bazy i jej planowanie jest poniekąd istotną sprawą, ze względu na to, że nie wszystkie budynki potem mogą mieć łączniki postawione. Na przykład, jeżeli zbudujecie sobie tutaj sypialnię, to jest ślepa uliczka, po prostu no ni hu hu, nie zbudujecie więcej niż jednego łącznika, więc czasami trzeba sobie zaplanować, co też gdzie chcecie postawić, żeby się nie wkopać potem z tym, że uliczka jest śmieszna. Znaczy, <laughs> jest <laughs> zamknięta, nie da się nic zbudować. Tak jest! Jak widzieliście, mamy biologów, mamy mechaników, mamy inżynierów, mamy strażaków, strażników i mamy medyków. Oczywiście każda klasa postaci jest niezmiernie ważnym elementem całej tej wielkiej machiny, która powoduje, że nasza baza działa i funkcjonuje. W związku z tym można sobie zapraszać też za pomocą skrzętnych menusów różnego rodzaju postaci do naszej bazy, gdzie to jest tak. W menusach Landing Zone możecie sobie procentowo określić, jak bardzo wam zależy na przykład na obecności workerów. Workery to są tacy, wiecie, kolesie od czarnej roboty, tu coś przyniosą, pójdą do kopalni coś popracować. Różne budynki mają oczywiście przypisanych różnych ludzi, więc do ich obsługi wymagana jest też inna zasobność tych kolesi w bazie. Biologów, no to oczywiście trzeba mieć, żeby produkowali nam jedzenie i doglądali wszelkich roślinek. Medyków, no to oczywiście wiadomo, żeby leczyli nasze postacie, ale także wytwarzali wytwarzali odpowiednie medykamenty z roślinek. To jak widzicie jest lekarz, właśnie tam komuś masuje udko, dzięki czemu będzie ten ktoś zdrowy i gotowy z powrotem do pracy. Magazyn z naszymi surowcami, jestem zaskoczony, że nawet to jakoś działa i faktycznie to nam powolutku, powolutku, bo tylko 55 osób, jeden dron na bazie, jest okej. To jest bardzo ważne, żeby iść tutaj powoli, żeby nie budować wszystkiego tak na pałę, jak ja to buduję za każdym razem, ze względu na to, iż, co jest dziwną sprawą, gra to taki zmusza do takiego rogalowania w sensie roguelike'owania, roguelite'owania, można by rzec, ze względu na to, że nie ma więcej save'ów, jest tylko jeden save, cholera jasna. I to jest taki dziwny w ogóle niuans, że ten jeden save jest tylko. Nie ma w ogóle dwóch slotów, tylko macie jedną bazę na jednym save'ie, więc trzeba się przykładać do tego, żeby to faktycznie jakoś tam działało, bo wasze 8 godzin pójdzie tak. Tak, naprawdę, tak poszło mi to 8 godzin mojej pracy, które wyłożyłem wcześniej. Pan inżynier tutaj buduje, jak widzicie, inżynierzy mają też dużo na głowie, bo obsługują maszyny wytwarzające surowce, budują nam drony, budują nam budynki. Duże rzeczy robią w ogóle inżynierowie, więc trzeba zapewnić i szukać tego balansu takiego między tymi klasami właściwie, żeby było ich jak najwięcej. Upiększanie budynków, o czym wspominałem wcześniej, to wkładanie oczywiście odpowiednich elementów do tychże i to na bioplastach, czasami tam oczywiście każde wszystkie surowce generalnie zajmuje. Można postawić ławeczkę, można dać tutaj sobie siłkę, do tego dorzucimy tutaj fontannę, żeby była woda. To jest taki ciekawy patent właśnie, że jak będziecie budować sobie to multidom, który będzie takim łącznikiem przedłużającym waszą bazę, bo za mało hajsu zajmuje. No, oczywiście łączniki zabierają dodatkowe surowce, ale czasami po prostu chce się tą bazę gdzieś pociągnąć, bo ten teren wbrew wszystkiemu jest dość rozległy. Nie, tak już uprzedzając fakty, nie ma tutaj jakichś tak wiele zdarzeń losowych, tu wszędzie możecie bazę budować, tylko musicie oczywiście dociągnąć poszczególne moduły, żeby je tutaj powsadzać i budować je dalej, więc tak naprawdę ta początkowa wasza faza i baza będzie potem pewnie przenoszona, jakieś będziecie kombinować z odbiciem lustrzanym w jednym miejscu, w drugim i trzecim, albo będziecie próbować czegoś nowego. No w każdym razie będzie wam to cały czas rosło na całą tą mapkę usianą w ogóle spadającymi meteorytami. Bieda Rimworld, wróćmy do tego stwierdzenia, użyłem go nie bez kozery, albowiem w Planetbase nie ma jakoś tak specjalnie dużo jakichś dziwnych wypadków losowych i random number generator, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Przynajmniej na tej pierwszej mapie, bo na tej drugiej śnieżnej, więc taki klimat jest zupełnie w ogóle fest inny. Nie dzieje się tak dużo, co mogłoby wam uprzykrzyć życie. Tutaj będziecie mieli akurat taką rozgrywkę bardziej na relaksie, jak już pochytacie, że nie warto się spieszyć, że powolutku, okej, spokojnie, to jest okej. Jest okej. Oczywiście zdarzenia losowe będą wpływać jakieś tam w dużej mierze, czy w mniejszej mierze niż w Rimworldzie, bo tak naprawdę co się może wydarzyć? Może zajść burza piaskowa, więc trzeba będzie ściągać wszystkich do środka, jeżeli macie tylko centrum dowodzenia. Może wam spaść meteor w różne miejsca, no i oczywiście przez waszą niefrasobliwość możecie zapomnieć Nad managementem energii. W związku z tym może się po prostu zdarzyć, że wszyscy wam się poduszą, bo nagle nie będzie prądu, albo coś innego się może zdarzyć, a jak nie ma prądu albo powietrza, no to nikt nie chce pracować, więc oni wszyscy stoją i oni są tacy: co tu się dzieje w ogóle? Nie o czym... No i umierają wam, a tam wiecie, nawet jeżeli nie umrą, bo nie ma powietrza, no to wtedy jak już są tacy, gdzie to powietrze, szukają go cały czas w tych pomieszczeniach, no to po prostu też nie robią żywności i tak dalej, i tak dalej. Tutaj trwa syntezator <laughs> mięska z kurczaków, no, a tutaj robią się też medycy, którzy jeżeli nie leczą postaci, produkują sobie też medykamenty, które można oczywiście zhandlować. Przyleciał też statek, który zapewni nam dwóch kolonistów, więc oni sobie stopniowo tutaj, jak widzicie, przylatują. Trzeba zadbać o ich spanie, oczywiście. Można też tych łóżek trochę mniej zrobić, więc śpią trochę model taki wahadłowy, że się wymieniają w tych łóżkach, więc no, dużo proszku schodzi na pościel. Jest także model PKP, w związku z tym, jeżeli będziecie mieli tych łóżek za mało, no to śpią po korytarzach i po różnych pomieszczeniach. Nie ma strachu, nic się tutaj nie dzieje. Brakuje mi w tej grze na pewno managementu postaciami. Oczywiście to... Ło, blisko było. Widzieliście, jak tam poszło? W skały? Fest. Ha! Brakuje mi w tej grze jakiegoś takiego managementu tymi postaciami, ale to nie jest gra tego samego typu co RimWorld, ja jestem trochę przyzwyczajony do tego RimWorlda. Bardziej tutaj środkiem wyrazu i tego kontroli nad postaciami to są już same te struktury bazy, które stawiamy pełnią, ze względu na to, że no faktycznie co tam sobie będziemy postawiali, tak będziemy ciągnąć sobie tą rozgrywkę i uwarunkowywali zachowanie naszych postaci. Jest to coś innego niż było w RimWorldzie, bardziej chyba to pasuje do Banished, gdzie po prostu postaci budowały sobie te budynki tam i żyły według tego, co żeśmy im tam stworzyli. Teraz chciałem tutaj domkę właśnie z łóżkami zbudować, ale muszę brać pod uwagę to, że jak ją walnę sobie tu na środku, no to się zablokuje z budową. Tutaj mamy airlock. Airlock, czyli miejsce wejścia z tego tam, z powierzchni planety. Tu możemy sobie zbudować domkę, bo to jest w sumie warsztat. Dobra, tu mamy sobie pili. Okej, kantynka jest, okej, więc są stosunkowo blisko. Power storage is low, więc musimy też pomyśleć już nad kolejnym generatorem. Tak, druga zakładka z budynkami, gdzie ich jest akurat 14. Tutaj są budynki, które budujemy na zewnątrz, w sensie takim. Znowu mi generator rozwaliło! Fest! Ale będzie miał problem teraz. Solar panel, ok. Więc są też budynki właśnie, które trzeba stawiać na zewnątrz. To są wszelkie maści właśnie generatory, jakieś tam wydobywanie wody. Uff, myślałem, że coś, jakieś ufole lecą mi tutaj z krucjatą, ale nie. Na szczęście nie. Więc warto sobie tego pilnować. Budynki, wspominałem wcześniej o tym, że od handlowców, o właśnie prądu mi brakło, kurczaki. Wspominałem wcześniej, że od handlowców można sobie kupić jakiś temat, w sensie budynki większe budynki, które zapewnią nam większą wydajność, na przykład większe panele słoneczne, większe jakieś tam domki, które można postawić, dzięki czemu no po prostu robi się bardziej ekonomicznie, bo scalamy to w jedno, chociaż lepiej budować tak naprawdę, jeżeli chodzi o wytwarzanie jedzenia, więcej budynków średnich aniżeli większych, bo i tak ci kolesie tak nie pochytają się tych dużych budynków, a w tych małych się jeszcze jakoś odnajdą. Natomiast to tak jak mówię, nie ma tutaj jakiejś bezpośredniej kontroli nad naszymi podopiecznymi. Nie można im dawać priorytetyzacji budowania rzeczy. Nie można kontrolować ich dnia, w sensie takim, żeby wyznaczać im, jak w RimWorldzie czy Prison Architeccie, jakiś tam pór, w których robią określone rzeczy. Oni po prostu żyją swoim życiem, ale to AI też działa nad wyraz dobrze. Czasami się gubi, zwłaszcza jak będziecie mieli już większą bazę, czasami się gdzieś tam w tych strukturach gubi i zapomina, że umiem i zjeść i na przykład stoi przy łóżku, ale jest głodne, no i żołądek mu się tam kurczy, kwasy wylewają się środka, straszna śmierć w ogóle, no ale wszyscy zaczynają tak na przykład umierać, bo nie potrafią sobie poradzić z tym. Były patche, twórcy łatają sobie takie niuanse, ja tam przeglądam czasami te steamy, znowu nam tutaj walną w przepływ prądu, ale akurat włącznik, tu mamy też sprawny, więc ten przepływ energii jest zapewniony. Więc twórcy sobie łatają powoli te rzeczy, to jest indie gierka, więc tam zbyt wiele osób pewnie przy niej nie dubie. Muszę natomiast powiedzieć, że nie ma tutaj tlenu w airlocku! A, tutaj jest. Dobra, bo tutaj nie było prądu, musimy zbudować sobie te panele i więcej jeszcze magazynów, bo no kurczę, nie wyrobimy. Tutaj zacząłem budować sobie. Zbudowali też miejsce na łóżeczka. Dobra, power collector. Tutaj mamy zbudowane sypialnie, więc oni tutaj i tak nie będą szli, więc możemy sobie tutaj zrobić i zbić w ten kącik. To nie jest kącik. Ha! To jest duża przestrzeń, ale możemy iść tutaj przy tych skałach z tymi generatorami, budynki użytku publicznego, są kopalnie, okej, jakoś to tam działa. Także nie ma za dużego wpływu na te postaci. Trochę czasami, wiecie, bez kontroli to jest tak trochę jakby z majtek. Jesteście w publicznym miejscu i tak ludzie patrzą, nie, wy czy tam te majtki, nie wiem, tam nie macie kontroli, czy jest tam mały, czy duży, bo tam zimno, czy ciepło. To trochę właśnie z tymi ludzikami jest tak, że one sobie tam łażą i sobie robią swoje zadania. Można im co prawda wrzucić priorytet na przykład obsługi miejsca, gdzie produkują sobie medykamenty i mięsko syntetyczne, albo na przykład narzucić im pracę, spriorytetyzować, o właśnie jednym kliknięciem, tutaj, żeby sobie doglądali wszelkich roślinek. Tylko że no, one są na tym samym szczeblu, więc im więcej sobie tych priorytetów człowiek wrzuca, to tak naprawdę one takie same się stają. Nie ma między nimi jakiejś specjalnej różnicy.
To jest złe, no bo chciałoby się jednak więcej mieć, posłać sobie jakiegoś Leoncio do budowania, jakieś tutaj, że weź tu mi drony rób. Tutaj jednak dronów nie robi, no. Jak się opanuje te mechanizmy, to to nie przeszkadza tak bardzo, ale jednak żeby siąść do tego Planetbase, trzeba mieć masę czasu, bo to jest taki czasopożeracz. Zwłaszcza, że to jest typ gierki, gdzie, no tak jak mówiłem wcześniej, dużo się patrzy na to, co się dzieje na ekranie, w sensie takim, że mniej się bierze udziału bezpośredniego w budowaniu, no bo zobaczcie, ile te luźne gadki już trwają, a ja zbudowałem tylko dwie kopuły w tym czasie w ogóle, o co chodzi? Więc <laughs> to jest tego typu gierka, taka settlersowata troszeczkę, troszkę to Banished, ale generalnie pierwsza mapka jest spoko. Żeby odblokować sobie drugą mapkę, trzeba trochę tych milestone'ów zaliczyć. Nie jestem wam w stanie jednak powiedzieć, ile trzeba ich mieć dokładnie, bo ja myślałem, że wszystkie. Na szczęście nie wszystkie, bo tam jest jeden milestone, który chyba mówi o tym, że mamy tysiaka! <laughs> Consolidation, tak? 300. To miałem akurat. Ale jakoś tak strasznie... A nie 300, to ja miałem 100, dobra, to ja nie wiem, chciałem przykozaczyć, że z 300 miałem. Nie, nie miałem. <laughs> Miałem 100! I umarli mi wszyscy, wszyscy mi umarli, ale miałem fajną sytuację, w ogóle fajna historyjka była taka, że coś się stało w tej bazie, jakieś, wiecie, tu coś chodziło, wszystko, ja patrzyłem, ja doglądałem, wszystko działało. Ja byłem taki, o Jezu, taka wielka baza w ogóle jest, chyba nikt tego nie miał takiej. No oczywiście, że mieli tam na internecie, to tam pisał o bazach 500 osób. A ja 100, jak super, w ogóle, wow! No i zacząłem se, a to se tutaj jakieś roboty, to tutaj se postawimy jakieś łóżeczka, tutaj troszkę więcej energii, a tutaj jeszcze jakiś jeden magazyn, troszkę roślinek. No i stało się, najpierw zaczęło brakować prądu. Prąd włączył mi zasilanie w generatorach tlenu, stąd wiem, co się wtedy dzieje. Oni zaczęli tacy, wiecie, Nemo, co się dzieje? Nie ma prądu, jest noc, nie ma czym oddychać, w ogóle fest, zero wiatru w ogóle, <laughs> zero wiatru mnie zabiło. Ja dużo miałem generatorów na wiatr, prąd na wiatr, więc <laughs> miałem tak, stawiałem na to, ale niestety nie dało się. No i tak wiecie, i se patrzyłem i nagle pyk, prąd, 5 umarło z głodu, 6 gdzieś tam porwała ich burza, w ogóle piaskowa, zginęli tam. I się i tak patrzę, tak, co się dzieje w ogóle, o co chodzi, tak, nie, halo, halo, od początku halo. A ja myślałem, nie, ja muszę zobaczyć game over, ja myślę, że damy tutaj radę. No i wiecie co, dałem radę, kurczę, jak została mi jedna postać, która miała akurat a w sam raz żywności. Wstało nagle zasilanie, więc zaczęło się wszystko działać. Baza gigantyczna, naprawdę była fest przestronna. Chciałem ją nagrać właśnie wtedy luźne gadki, ale to jak zacząłem chcieć robić luźne gadki, to akurat w takim failu się spotkał. Została ta jedna postać i ona sobie zaczęła, wiecie, tu się podjadała, tu się coś robiła, ja tam patrzyłem tak, no nie no, trochę bez sensu, nie tam jedna postać, ale wtem Szybki management osób, które potrzebujemy. Klikacie tutaj, pyk, nie tutaj, pomyliłem guziczki. Klikacie sobie Base Management i Landing Permissions i tu wybierałem sobie postacie i nagle sobie pojedynczo, po jednym dniu, bo to czasami te transporty raz dziennie, zacząłem tych postaci coraz więcej przelatywać i nadrobiłem straty i trwało to chyba z 2 godziny. Dlatego po tych 8 dobiłem tych 100 milestone'a ogarnąłem, miałem tych milestone'ów w sumie zrobionych 8, odblokowałem sobie drugą bazę. <laughs> Ale no nie gram tam, bo widzicie, zdecydowałem się jednak, że potrzebuję trochę wprawy i w Planetbase jeszcze muszę spędzić czasu na planszy podstawowej, na tym tutorialu, żeby jako tako jeszcze tutaj działać. Można by sobie zbudować tutaj drugie lądowisko, ale trzeba brać pod uwagę to, że ja chyba nie mam jeszcze tego, nie mam centrum dowodzenia, a centrum dowodzenia ani fabryki, gdzie można broń wytwarzać, co jest, łączy się oczywiście, bo te całe te ekonomiczne łańcuszki oczywiście, że się łączą. Control Center, zbudujemy sobie to Control Center, bo tutaj stąd można wydać rozkaz i konieczność wycofania wszystkich, którzy są na zewnątrz, do środka, na przykład jeżeli jest ta burza, ale też Control Center można postawić szafkę na broń, którą jeżeli wytworzymy, to przyjdą nasi strażnicy, oni się uzbroją, bo jeżeli postawicie sobie landing zone, tam jest taki spaceport, zdaje się, to poza dostawą ludzi, którzy będą z nami współpracować, przyjeżdżają wtedy też randomowi bandyci i oni wtedy grasują nam po bazie i zaczynają wyrzynać tam też i strzelać do naszych podopiecznych, więc trzeba mieć to control center i trzeba zaprosić sobie strażników i trzeba ich uzbroić. Jak widzicie, tych mechanizmów jest dość sporo i to jest właśnie fajne w tym Planetbase, tylko trzeba powolutku. To jest taka gra pół zen, mocno hardcore. Tak jak mówiłem, no, stawiacie sobie te kolejne moduły. Jak widzicie, jest to airlock, generator tlenu, kantynka, gdzie sobie jedzą, śpioszki we dwójkę, śpioszki, gdzie każdy ma łóżko indywidualne, biodomka, gdzie hoduje się żywność, processing plant, gdzie żywność i ore, czyli surowce przetapia się na materiały, fabryka, gdzie budujecie roboty, multidomki, gdzie mogą ćwiczyć, bar, gdzie zalewają smutki, polepszają sobie humory, control center, no to czyli centrum dowodzenia, tutaj tworzy się roboty, tutaj jest laboratorium, gdzie zestawia się właśnie mięsko i medykamenty buduje, lecznica, gdzie pani pielęgniarka leczy, no i storage. Storage jest też. Fajne są też, że ludziki, których są, liczba ich jest faktyczna, więc jeżeli macie 100 osób, to faktycznie 100 osób lata po bazie. Wielopłciowość, więc są babeczki, są chłopeczki, nie do końca taka seksmisja. Jest okej. No i oczywiście są też moduły zewnętrzne, jak na przykład panele od energii, panele, znaczy kopalnia, woda, lądowiska, jakieś znaczki, są anteny, są też jakieś działa, żeby zestrzeliwać asteroidy, które miałyby was rypnąć. Jest tego trochę. No i tylko że research, to tak jak mówiłem, nie jest taki zbyt emocjonujący, bo właściwie tylko wyciąga się jakieś lepsze budynki od tradera. Nie ma tutaj jakichś takich, że wiecie, oni siedzą gdzieś tam dłubią w laboratorium, jak w X-komach, jakieś tam nowe technologie. No brakuje tego trochę, ale ta gra też nie na tym się opiera. Tutaj jest raczej taki, wiecie, city, znaczy city builder, base builder, Z twistem takim, że faktycznie może wam w każdym momencie jakiś meteor zaszkodzić. Jeżeli polecicie sobie za dużo z tymi surowcami, no to nie wytrzymacie. Trzeba to lubić, trzeba lubić wpatrywać się przez 7 godzin w dość statyczną akcję, bo jednak nie jesteście tutaj, nie przychodzicie tutaj zarządzać tymi zasobami ludzkimi bezpośrednio, oni sobie żyją według tego, co im zbudujecie. Mi się podoba, jest to takie, wiecie, jak z tych base builderów można posiedzieć, tylko trzeba lubić. To jest takie dobre klikadło na skacowaną niedzielę, także w takich okresach na pewno, ale też jeżeli ktoś lubi i tam sobie planować i pobudować, popatrzeć sobie na jakąś fajną bazę, którą sobie gdzieś tam potem stworzył i właściwie ciągnąć ją sobie bez końca tam gdzieś do granic mapy, których jest wariantów naprawdę dość sporo, to nie będzie się nudził. Inne osoby, które raczej wolą jakąś akcję, najeżdżanie jakichś tam dziwnych gości na drugim końcu mapy, jakieś mikrowanie i tak dalej, zamiast walki tutaj ze środowiskiem i z przeciwnościami losu, których nie ma zbyt wiele, ale potem myślę, że dają w kość na tej drugiej bazie, bo tam trochę mniej słońca, trochę mniej wiatru, więc trzeba jeszcze bardziej manewrować. Ta pierwsza mapa jest dość spokojna, a w drugiej tam już w ogóle kręci suty na wszystkie strony. Jest okej, Planetbase. Nie miałem w ogóle zupełnie żadnych oczekiwań, kiedy podszedłem do tego tytułu, ale włączyłem sobie ją i zarwałem przy niej chyba z 4 czy 5 nocek. No i to dość konkretnie zarwałem wtedy i siedziałem tylko i tego Planetbase'a sobie dubałem, więc z mojej strony okejka. Z mojej strony okejka, jeżeli lubicie base buildery, trochę takie settlersy, trochę nie settlersy, trochę Bida Rimworldy, jeżeli wiecie tam, to jest spoko, tylko no jest, musicie wziąć pod uwagę, że to jest giereczka o dość pacingu takim bardziej wolnym, nie dzieje się aż tak dużo, jak można by od niej wymagać, przynajmniej nie na tej pierwszej mapie. Na tej drugiej ja za mało grałem, żeby się wypowiedzieć. Wszystkie 20 godzin, które spędziłem, to na tej pierwszej mapie, bo trochę się boję tej drugiej. <laughs> To byłoby na tyle w dzisiejszych Luźnych Gadkach, to było Planetbase, ja jestem Nitek, to były Luźne Gadki, mój program, w którym pokazuję wam gry wszelkie. Dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas, zapraszam was we wszystkie linki, które znajdziecie w odnośnikach, tam są jakieś socjale, tam są live streamy, tam jest mój blog. Do zobaczenia następnym razem. A nie! Fest, dobre. Czekajcie. <laughs>